Cześć, siemaneczko, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku Industrial Craft. Z tej strony SquiDo i zapraszam na kolejny odcinek Industrial Craft. Yeah, powiem to dwa razy. Aby ten odcinek był dwa razy bardziej zajebisty, ponieważ byłem w kopalni bardzo niedawno temu, tutaj się tworzą nowe diaksy w bardzo powolnym tempie, ale mam nadzieję, że kiedyś będą. A jeśli mówię już o diaksach, to polecimy tam na skrzydłach, których nie mamy, a do skrzynki, w której znajduje się diaksubranie z ostatniego wypadu. dwadzieścia osiem diamentów z chyba dziesięciu rud. Tak więc ten kilof jest naprawdę epicki. Odkryłem także, że jeśli nie mam już energii, gdy na przykład nie mam założonego lapaka, kończy mi się energia, to dzięki temu, że mam efficiency na V, V, znaczy pięć na poziomie piątym, dlatego prędkość zbijania bloków się wcale nie zmienia. Nie muszę w ogóle ładować tego kilofu. Tak więc jest on samowystarczalny i bardzo, bardzo szybki. To zapewniło mi czterdzieści cztery diamenty, bardzo dużo węgla cały czas oraz inne surowce. Dobra, mamy noc, więc na razie pójdę spać, a później mam dla was bardzo fajną niespodziankę. A ta bardzo fajna niespodzianka dotyczy tego, iż, że idziemy do kopalni. Tak, pójdziemy sobie pokopać. Nie kopałem niczego. A tu były jakieś endermany, bo takie bloc-, klocki naturalnie nie występują. Znajdę tutaj jakąś kopalnię i po prostu tam pójdziemy, jakąś jaskinię. Będziemy kopać jakieś cobblestone'y. Nie, ja chcę diaksy. Nie, diaksów już tak w ogóle wcale nie chcę, przestało mi na nich zależeć od, od pewnego czasu. Myślę, że sobie zrobię wszystko, co mogę z tych diaksów. I mi już ich do końca gry nie zabraknie. Tak narzekałem przez pierwsze dwadzieścia odcineczków na brak diaksuniów. A teraz mam ich bardzo, bardzo, bardzo dużo. Się rozejrzę, gdzie mogę iść. Jak na razie nie widzę żadnej kopalni, ale się wzniosę tak w górę. Może coś ciekawego tu będzie. O, tam widać coś ciekawego. Może tam by coś było jednak. Spróbujemy. Oj, zombie. No i jest coś. Tylko że to chyba nie to, czego oczekiwałem. Tak, zdecydowanie nie to, ale jest tutaj coś w dół. Uwaga, uwaga.
Coś w dół ciekawego tutaj się znajduje. A jest węgiel, fajnie. Dobra, myślę, że w tym miejscu sobie pokopiemy. Jest to wystarczająco daleko od bazy, ja bym tutaj wcześniej już nie był. To jest w okolicach mego spawna nawet. No nie, i koniec jaskini. Nieprzyjemna sytuacja. Polatamy sobie dalej, na ile jetpack pozwala, na ile jetpack pozwala. Ej, dużo, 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 dużo. Dodatkowo mamy jeszcze kolejną jaskinię. Mam nadzieję, że ta będzie bardziej obfita, bardziej szczodra i da więcej surowców. Bardzo różnych surowców. Najwięcej, najwięcej bardziej chyba mi zależy na cynie. Bo żelazo się wyrównało od pewnego czasu i już nie jest z nim tak źle, ale cyny brakuje jednak. Dobra, na węgiel tracić czasu nie będę, tam jest pewnie duże złoże, a nie mam ochoty zbierać dużego złoża węgla. No i jesteśmy znowu w wejściu. Och, znowu taka kopalnia niezbyt. Chodźmy dalej więc. I co tu ciekawego będzie, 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 nie będzie nic ciekawego. Bo to jest... Pff, o, jest, jest jakaś jaskinia, kolejna ciekawa, fajna. Inspirująca mnie do kolejnych poszukiwań. O, ta jest głęboka. Głęboka jaskinia, to jest coś ciekawego. Dlaczego można by tutaj zostać więcej? Zdecydowanie niż w innych jaskiniach. I tutaj będzie bardzo ładnie. Już dużo surowców na sam start. Jestem ciekawy, co będzie głębiej, głębiej jakieś diaksy znaleźć wypadało w tym odcinku by, więc wybierzmy się tam. Hmm. Tak, jest dalej, ale ja bym wolał zatamować wodę póki co. Lubię tak pff, zatamować wodę. Ha. Pozdro, SquiDo, masz genialny pomysł. Dobra, nie. Ją trzeba jakoś sprytnie zatamować. Hmm. Sprytnie wodę zatamować. No nie wiem jak. Jakoś przydałoby się odtąd rozpocząć tamowanie wody. I jeszcze tutaj coś. O. Wtedy to by nie było takie złe. Tu, tutaj jeszcze jeden klocyk. No i tu. No i powinno działać, ale nie działa, ponieważ zapomniałem jeszcze jednego klocka gdzieś tutaj postawić. Dobra. Tutaj. Mianowicie, ach! Jeszcze jeden klocek. Klocki, klocki, klocki. Dobra, mam zatamowaną wodę. E, przynajmniej w jedną stronę, a o drugą zaraz się będziemy martwić później. I jest druga strona. Tutaj nic już ciekawego chyba nie ma. Dlatego pójdziemy sobie tutaj w dół bardziej, bo mam nadzieję, że tam jakieś diaksy nie będą. Ja uwielbiam diaksy. Co to jest? <gasps> Otruło mnie to coś. Nie wiem, to jest płaszczka? Jakaś dziwna płaszczka jaskiniowa, no cóż. Hmm, jesteśmy na czterdziestym czwartym poziomie. Jestem za tym, aby się kopać w dół. Najwyżej wylądujemy w lawie. Nie ma tego złego, co na dobre by nie wyszło. Mamy przecież... Zbugowałem się. Miałem przecież szybkie latanie, więc jeśli jakimś cudem bym trafił do lawy, to stamtąd szybko wyjdę. A jednak nie jesteśmy w lawie. Jednak jesteśmy w Creeperolandii. Spawner creeperów. Kiedyś jak zaczynałem grę w Minecrafta, to myślałem, że spawner creeperów. <laughs> O, diaksy, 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 guys! Fuck! Okej. A tak w ogóle po jakiś rok temu, jak jechałem sobie autobusem, to jakiś gimbus się chwalił, że znalazł spawner creeperów. <laughs> W ogóle masakra. Się śmialiśmy z niego z kumplem. Dobra. Tutaj, tutaj mamy diaksy, więc pora je zebrać, ale nie, węgiel jest ważniejszy. Najpierw węgiel, później przyjemności. Tak robią prawdziwi górnicy. Dobra. O, mamy jeszcze przy okazji tutaj coś ciekawego, jak widzicie, bardzo szybko ten kilo kopie. Ile mamy tych diamentów? Dwa! Trzy! Cztery! Wow! Obkopiemy to epicko. Nie, nie spodziewam się, bo tu już więcej było. Dobra, kopiemy raz, dwa, trzy, cztery. Więc ze czterech złóż mamy dziesięć diaksów. No, bardzo przyjemnie, bardzo, <laughs> nie no, bardzo mało. Bardzo kiepski wynik, mogło więcej wypaść. Ale tyle wypadło, więc darowanemu zębowi się w konia nie patrzy, czy jakoś tak. <laughs> Nie wiem, jakoś tak. Um. I pójdziemy sobie być może tą ścieżką. Nie, tutaj nic nie ma. Trzeba będzie się pokopać na boki. A jeśli nie, no to nie mam pojęcia. <laughs> Jak widzicie, moja, moja jaskinia jest bardzo szybka. Tutaj mam dużo surowców już. Ja tutaj szybko ekspię. Expię też swoją drogą. Zaraz trzydziesty, nie wiem na co zmarnować ten level. Może sobie piłę w jakiś sposób ulepszymy, żeby była silniejsza przy, przeciwko zombiakom albo creeperom na przykład. O, i o tym co mówiłem. Nadal to wiertło jest bardzo szybkie dzięki temu ulepszeniu, a jak widzicie nie ma już energii. Fuck, coś zepsułem. No. Gdzieś tu słyszę zombie, zombie, zombie. Aha, nade mną są. A, na to bym nie wpadł nigdy. Dobra, moje wiertło już takie szybkie nie będzie nigdy. Jej. Chyba właśnie wpadłem na to, że są nade mną, bo to odkryłem. Okej. Aj, jak ja nie lubię wody, zaraz ją <laughs> odetniemy tam. Na, na przykład tutaj.
Bum, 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 bum. Zombie, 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 zombie. O, mamy tutaj trochę surowców do zebrania. Bardzo mi się podoba bardziej latanie z elektrycznym jetpackiem założonym niż z lappackiem, ponieważ jestem bardzo mobilny, jak zauważyliście. Nic nie stanowi dla mnie problemu w poruszaniu się po takich kanionach. Jestem bardzo mobilną postacią. Okej, fajnie. Tutaj mamy znowu te surowce ukochane. Nie wiem, jak długo potrwa ten odcinek, mam nadzieję, że będzie ciekawy, będzie długi jak... Ehe. Ehe. <laughs> Nieważne. E, I... Nie no, będzie króciutki jak Azjat, ale... Dosyć tych rasistowskich żartów. <laughs> um, hmm. Tutaj jeszcze troszkę surowców. Troszkę surowców, jak widzicie, szybko te surowce łapie, dziesięć diamondów. Tutaj dużo innych surowców i już tylko dwa staki węgla. <laughs> Bardzo o, overpower. Z tych dwóch staków węgla mam dodatkowe dwa diaksy, chociaż <laughs> ostatnio zauważyłem, że diaksów nie muszę robić, tak. Chyba jednak przestanę tak robić diaksy, ponieważ mi się to w ogóle nie opłaca i teraz zaliczyłem niezłą glebę. Dobra, teraz idziemy go wykończyć. Bo jestem bardziej mobilny. Ja sobie mogę pozwolić na takie manewry. Fajnie. Ej, to całkiem nieźle wyszło. Ach, jeszcze Slenderman tutaj jest. A więc dla Slendermana mamy Slen... O kurwa. O kurwa. O kurwa. Do wody, do wody! Do wody! Jezus Maria, pół serca! Zatrute pół serca. Pół serca! Żyję! Ludzie, ja żyję! Nie straciłem mojego levela! Jest okej. Ukrywajmy się w jaskiniach jak jacyś... Hmm, nie wiem. O, jakby to powiedzieć, zapomniałem, był taki ciekawy wyraz. Bum. Podziemie. O. Tak jakby to ująć. Hmm. <laughs> No i dzięki temu się uratowałem w tej sytuacji, gdzie były tam trzy endermany, dużo szkieletów, creeper, <laughs> masakra. Masakra totalna. Jak widzicie, ze wszystkiego da się przeżyć. Znaczy, wszystko się da przeżyć, nawet to, jak cię jakieś niewidzialne gówno truje. Co to jest? Dobra, endermana trzeba zabić.
Mhm. Żeby tylko mnie jakieś coś nie zepchnęło do tego. Dobra. Myślę, że dam sobie spokój, aby tam iść. Bo tam dużo tych endermanów jednak jest, ja się ich boję <laughs> jednak. Bo nie, zbroja mi się jeszcze nie skończyła, więc mogę poszaleć. Przez chwileczkę jeszcze. Ale to nie jest tak dużo, jakbym chciał. Tutaj mamy piękne morze lawy i być może na nim prze przelecę, tak. Przelecę to, tą lawę i wtedy... A, tutaj mogą być diaksy. Dobra, lecimy. W każdym razie. Myślę, że tutaj sobie przystopuję, bo tutaj mamy ciekawe złoża. Tutaj jedno i tutaj było drugie. I oki. Tutaj wszędzie są ciekawe złoża. Może teraz tam przelecę. Uuu, wow! Ostrożnie! <laughs> Dobra. Mam taką fajną taktykę kopania. Tak to można by nazwać. Tylko w momencie, gdy będę nad lawą, mi się to skończy. A nie skończy się, bo tak prędko. W końcu. W końcu mam tego dużo. To jest fajne, że tego jest właśnie dużo, a nie tak mało. Hmm. Jump paki. Ajajaj, nie! Nie chcę tam iść. Redstone'y mi nie są w ogóle potrzebne. O, mamy kolejne właśnie urany. Jej. To ma trochę za duże sensitivity, za dużą czułość. Jak naciskam spację, no to mi to tak wypieprza do góry. Jak ładnie jedna spacja, no w sumie. W sumie jakbym tak lepiej tą spację operował, jak miał lepszą klawiaturę, no to by było nie takie złe. Ale wolałbym jednak, żeby to miało mniejszą czułość i tak żeby... Fail, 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 ale słuszny fail, bo dzięki temu za jedną mam cztery. Dobra, hmm. Co jeszcze tutaj mogę zrobić? Nie no, nie chcę mi się tych surowców na samej górze zbierać. Wrócimy, myślę, tam. Tak myślę. Wrócimy sobie tam, jeszcze tylko troszkę sobie bierzemy tych tutaj surowców fajnych. No jak widzicie, całkiem szybko idzie. Zauważam, że fortuna nie działa na... Tutaj jest coś, coś co zatruwa, nie wiem co to jest, ale tutaj coś zatruwa. Naprawdę. Coś tutaj truje nieziemsko, tylko co to jest tak właściwie? What the fuck? To jest jakaś dziwna strefa, nieważne. Możecie mi napisać w komentarzach albo pod tym filmem. <laughs> I nie wiem, czy jeszcze daleko, czy jeszcze... Myślę, że za niedługo skończę. Wydostaniemy się na powierzchnię i wrócimy do domu, tak myślę. Bo tutaj nie jest tak ciekawe to kopanie. Chciałem zrobić odcinek z kopania, ponieważ całkiem fajnie mi się kopie tą taktyką. Pum, <laughs> hehe. Mam taktykę na kopanie. Znaczy, to nie jest kopanie, to jest zwiedzanie jaskiń, tak by można to lepiej nazwać. Eksplorowanie jaskiń. O, a nie kopanie. Hmm. Bo kopać, no to tak nie lubię kopać w sumie, bo to jest nudne, no i... Hmm. No i nieefektywne, dużo lepsze jest zwiedzanie jaskiń. No i gdyby kopanie było efektywne, to bym miał y, milion staków diaksów po tym, co wykopałem tam na dole. A jak widzieliście, miałem ledwo dziesięć diaksów chyba z tego, co tam na dole wykopałem. A teraz jak sobie tak chodzę po jaskiniach, to mam tych diaksów już prawie cały stak od zarąbania po prostu. Nie brakuje mi ich. Gdybym chciał, to bym sobie zrobił diaksową zbroję, ale <laughs> nawet, ale nawet ta z węgla jest lepsza, dlatego też nie robię. Oj, trochę długo, ale jest. Dobra, pora będzie się już zbierać na powierzchnię. Myślę, że ta droga będzie ok. Więc zbieramy się na powierzchnię bardzo, bardzo szybkim tempem, e, bo zaraz mi się to skończy. Moje ej, jetpacki, jetpacki. Jeszcze węgla na dokładkę. Widzicie, jak węgiel zbieram, no to mi się to <laughs> ładnie. Zebrałem chyba dwa złoża węgla i mam dwa staki. Nice. No coś koło tego w każdym razie. A jak na przykład zbieram taką miedź, no to mi się... Nie mam, nie mam fortuny po prostu na miedź. Nie mam szczęścia do... <gasps> Tu jest ten kanion epicki, który widzieliśmy. Dobra, ja stąd uciekam. Jesteśmy na poziomie czterdzieści dwa. E, dobra, szybko do góry. A tak też mogę, ale wolę zabudować. Oj, jeszcze troszkę węgla. Węgla nigdy za dużo, nie wiem. W sumie to on teraz nie jest mi potrzebny, bo mam sporo diaksów. Wcześniej tego, tych diaksów nie miałem, to tak dbałem, aby zbierać węgiel. Ale z węgla można wszystko zrobić, tak właściwie energii dużo bardzo. Mogę zrobić sobie elektrownię węglową. Mogę sobie na to pozwolić, ponieważ mam prawie całą skrzynię węgla. Albo mogę też różne ciekawe inne rzeczy z węgla zrobić, bo są chyba dostępne, nie? So, są dostępne, są. Boom! Headshot. I chyba gdzieś tutaj już byłem. Gdzieś ciekawą drogą poszedłem. I... Hmm, tu jest wyjście? Tak, tu jest wyjście. No i koniec końców to było dosyć ciekawe eksplorowanie tych jaskiń. Mam nadzieję, że mi wystarczy, aby dolecieć do domu, który jest chyba w tą stronę. Tak, zdecydowanie. Podoba mi się to.
To wystarczy, aby dolecieć. Leć, leć! Jaki bóg! Nie mogę przez to przelecieć. Stałem w powietrzu. Ach, widzę światła mojego domu. Albo to jest lawa. Nie, to jest mój dom. To jest mój dom i sobie latam do niego. Latam jak pszczółka Maja. Sobie lata. O, zbiera nektar gdzieś na kwiatach. Hmm. Ach, i szkielety. Sobie kampią. Dobra, nie, ważne. Tutaj mamy pająki, których już nie mamy. Nie mamy przeciwników, tak właściwie trzeba będzie pomyśleć nad jakimś jedzeniem, ale to zrobię już poza odcinkiem. Mam nadzieję, że było fajnie, podoba mi się, więc do zobaczenia do następnego razu. Jej! Od razu na dachu w magazynie lądujemy. Kolejne diaksy i kolejny węgiel. Trzy staki, trzy staki za kilka złóż węgla. To jest bardzo dobry wynik. Także do zobaczenia, trzymajcie się, na razie, pa, cześć, pa i do następnego razu, do następnego razu. Cześć, <laughs> haha!